They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Sorki, Carmen, chciałabym się jeszcze pościgać, ale muszę wracać do szkoły. Moje uszy. Dołącz do sfory.
Pokonałaś wilka w wyścigu? Jak ty to robisz? Zamieniam się w słuch.
Kitty, nie możesz nikomu o tym powiedzieć.
Serii?
Raven? Niech zgadnę.
Czy chcesz o tym pogadać?
Wiesz, może to będzie ulga, jeśli komuś o tym powiem. Moja rodzina ukrywa sekret.
Twoja mama Czerwony Kapturek poślubiła złego wilka. Nie martw się, nikomu o tym nie powiem.
To nie ciebie najbardziej się obawiam.
Biegamy na długi dystans. To się może bardzo przydać, kiedy jakiś zwariowany piekarz próbuje cię zjeść. No dobra, na miejsca, start!
Kitty. Och nie.
No, Cerise! Może chcesz nam o czymś powiedzieć?
Nie mogę uwierzyć, że zaklęcie, które rzuciłam na twoje buty, dało taki efekt.
Co?
Pokażę ci.
Raven, dzięki.
Nie bój się, Kitty, to przestanie działać. Za jakiś czas.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.